Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Domu Kultury Rembertów, w naszej klimatycznej kuchni i zapraszam na wspólne pieczenie makowców. Do wykonania makowców potrzebujemy, tutaj jest pół kilograma mąki, czyli trzy i pół szklanki. Do tego dodajemy drożdże. Drożdży jest akurat jedna trzecia kostki. Mówię o takiej kostce dziesięciodekowej, znaczy, no tak, dziesięciodekowej, a tutaj jest tak gdzieś trzy, cztery, może być trzy, cztery deko. Do tego potrzebujemy jedną trzecią kostki masła. No i łyżeczka soli, bo wiadomo, że bez soli nie mogą się odbyć wypieki drożdżowe, więc już tą sól mogę od razu dodać. Dodaję sobie tutaj dwa żółtka, tak jedna trzecia szklanki cukru. Tu mam jeszcze cukier wanilinowy, który też dodajemy. No i drożdże. Drożdże to, to tak jak mówiłam, wystarczy jedna trzecia kostki, trzy cztery deko. Wsyp-, kruszymy drożdże, dodajemy łyżeczkę mąki, łyżeczkę cukru, no i tak jedna trzecia szklanki mleka. Mieszamy i potem nam wyrasta. Te, te drożdże już stały kilka minut i nam tak wyrosły, więc dodaję je już w tej chwili bezpośrednio. No i zaczynamy wyrabianie. Tutaj mam ciepłe mleko. Wlewam sobie powoli to mleko. Naszykowałam sobie półtorej szklanki, ale myślę, że, że tyle nie zużyjemy. I wyrabiam. Od razu mogę dos-, dodać stopione masło. Tak jak mówiłam, masła jest tak jedna, e, trzecia kostki. No i sobie wyrabiam. Ciasto drożdżowe wiadomo, że potrzebuje wyrabiania. Można oczywiście, jak mamy te żółtka, zmieszać z solą i z cukrem i zrobić taki kogiel-mogiel. Wtedy by jeszcze może bardziej się połączą te składniki, ale ja zawsze mówię najprostszy przepis, tak żeby Państwa nie zniechęcać. Dlatego też mierzę wszystko na, na szklanki, <laughs> na łyżeczki, żeby, żeby właśnie, żeby Państwa nie przerażał taki bardzo długi przepis. Także już to ciasto jest prawie gotowe. Jeżeli troszeczkę damy więcej mleka, czy troszeczkę mniej, to naprawdę nie ma większego znaczenia. Ważne jest, żeby składniki były ciepłe, żeby do, żebyśmy dodawali ciepłe mleko, mąka w takiej temperaturze pokojowej.
No i jajka dobrze, jak nie są z lodówki, bo drożdże, wiadomo, rosną w cieple i, i wymagają, yy, i wymagają właśnie ciepła do rośnięcia. Zaraz już będzie gotowe to ciasto. Ono się właściwie nie lepi, od dłoni już odstaje, od naczynia też, a to jest znak, że już właściwie jest gotowe. No i trzeba mieć trochę cierpliwości, robiąc ciasto drożdżowe, ale w przypadku makowców nie będziemy się nudzić, <laughs> ponieważ musimy przez ten czas, jak ciasto nam będzie rosło, około trzydziestu do czterdziestu minut, czy nawet dłużej możemy zostawić takie ciasto, yy, będziemy przygotowywać mak- masę makową. Także ja już właściwie kończę. No i to ciasto jest takie elastyczne. No i odkładam w ciepłe miejsce. Przykryję ściereczką. O, i odkładam w ciepłe miejsce. Żeby te warsztaty poszły tak trochę sprawnie, to przygotowałam tutaj ciasto jakieś czterdzieści minut temu, które sobie już pięknie urosło. I teraz będę zaraz za chwileczkę z tego ciasta robiła te makowce, ale najpierw pokażę Państwu, jak robimy masę makową. W tych czasach przygotowanie masy makowej jest bardzo łatwe, ponieważ mamy takie wynalazki jak mak mielony. Ja właśnie taki kupiłam, ale jak macie Państwo w domu dzieci i macie ochotę, to proszę kupujcie mak taki w całości, czyli namoczamy na noc, później sobie odcedzamy, no i mielimy na przykład w takiej maszynce. Dzieci u nas to w Domu Kultury to bardzo lubią i, i stoi kolejka, jak, jak mielemy ten mak. No ale ja już kupiłam ten mak taki mielony. On bardzo, bardzo skraca czas przygotowania tej, tej masy. To i zalewam gorącym mlekiem. Tak dwieście gram maku mam tutaj i myślę, że tak około jednej szklanki mleka powinno wystarczyć. To jest mleko gorące. Tak, to jedna, jedna szklanka, jedna szklanka mleka. I dodajemy do tego masło. Masła tak jedną trzecią kostki, jedną czwartą, no ze, kilka, no ze dwie, trzy łyżki masła. Masło może być stopione, ale może być i, i w kawałku, bo wtedy jak jest gorące mleko, to i tak się roztopi. No i dosypujemy cukier. Tego cukru dodajemy tyle, ile lubimy w domu. Ja zawsze daję bardzo mało cukru i wszyscy mówią, że, że jest właśnie dobry dlatego ten makowiec. Makowce, które kupujemy w sklepach, często mają za dużo tego cukru. No więc tak dodam około czterech łyżek takich cukru. No i rodzynki, oczywiście bakalie w świątecznym wypieku jak najbardziej wskazane. Jak, jak lubimy w domu, to już po prostu od Państwa zależy. No i migdały też jest dobrze wrzucić. Ja dodaję jeszcze aromat migdałowy, tak gdzieś pół takiego, takiej porcji, jak kupujemy w sklepie.
No i może łyżkę na przykład y, mąki albo łyżkę y, bułki tartej można, a można pominąć ten składnik. No i mieszam. I próbujemy, czy jest słodki, czy nie jest słodki. Można jeszcze dodać, o, mako-, makowiec świąteczny, to, to trzeba jednak trochę miodu dodać, wydaje mi się. Mieszamy. Jak składniki się połączą, to dodajemy pianę z białek. Żółtka dodaliśmy, dwa żółtka dodaliśmy do y, naszego ciasta drożdżowego, a do maku dodajemy już tylko białka. Tu mam białka ubite na pianę i mieszamy. Mieszamy i już mamy gotowe. Masa gotowa. Jeżeli w domu ktoś nie lubi, bo są takie osoby, co nie jedzą makowca, bo mak wchodzi w zęby <laughs> albo mak jest czarny i dlatego też niektórzy tego nie lubią, to mam dla nich sposób. Można dodać na przykład zamiast maku, przełożyć te, te nasze strucle. Ja mam tutaj na przykład jabłuszka takie zrobione w lecie ze słoików, bardzo dobre. Ale na razie, na razie robimy makowce. No więc y, ciasto mam wyrośnięte. Odrywam taką jedną część i to już zależy od Państwa jakby upodobań. Można robić to ciasto bardzo cienkie, prawie jak naleśnik i dawać dużo masy. Ja tak właśnie robię. Tak robię, bo akurat u mnie w domu, no i tutaj dzieci w Domu Kultury też bardzo lubią taką, jak jest dużo masy. I to ciasto, jak zauważyliście Państwo, drożdżowe jest takie trochę ubogie w składniki. Dlatego właśnie, że chciałam, żeby, żeby ta masa jakby była dominującą w tym makowcu. Bo do ciasta oczywiście drożdżowego można dodać więcej jajek, można dodać więcej masła, wtedy trzeba dodać trochę więcej drożdży, żeby to urosło, bo to ciasto jest cięższe. Natomiast to moje ciasto jest takie właśnie bardziej, że tak powiem, skromne w te składniki, ale, ale za to jest gwarancja, że na pewno dobrze wyrośnie. Więc jeżeli Państwo nie macie doświadczenia z ciastem drożdżowym, to proponuję zacząć właśnie od takiego ciasta bardzo, bardzo takiego no, chudego, jak to moja mama mówi. No dobrze, nakładam tego maku, tak jak mówiłam, tego maku nakładam obficie, ponieważ taki, taki, taki makowiec według mnie powinien być na święta. Taki bogaty, na bogato to nadzienie, o. Dobrze, już mam tutaj ten makowiec, grubo, grubo, widzicie Państwo, na, na, nałożyłam tego maku. No i zawijam, nie ma nic prostszego. Zawijam, zawijam, zawijam.
Możemy jeszcze posmarować rozmąconym jajkiem albo białkiem. Ja akurat mam białko. Można posypać migdałami, można skórką pomarańczową, a można też zrobić taki wieniec. Dobrze, bierzemy teraz makowiec, przekładamy. Przekładamy do blachy i wkładamy do piekarnika najlepiej tak, żeby nie było przeciągów. I niech w cieple sobie rośnie jakieś dziesięć dwadzieścia minut, a po tym czasie możemy piec w stu osiemdziesięciu stopniach około trzydziestu pięciu minut. Jak już mówiłam, z takiego ciasta można wykonać różne inne wypieki i tak na przykład na święta, jak planujemy upiec makowiec, możemy od razu zaczynić trochę więcej ciasta i wtedy robimy na przykład, ja dzisiaj pokażę, jak się robi roladę, taką z jabłuszek. Jabłka mogą być świeżo ugotowane, tylko przestudzone trochę, albo tak jak ja ze słoików, ale doskonałe są na przykład też takie nadzienie jabłko z dynią. Polecam bardzo, bardzo, naprawdę jest smaczne i gęste i pięknie wygląda, bo ta dynia ma taki właśnie piękny, żółty kolor. Kładę na ten taki niewielki placek, też kładę dużo nadzienia, ponieważ sama tak lubię i, i moja rodzina też na szczęście. Więc kładę tego bardzo dużo tego nadzienia, nie żałuję. Mogą to być jabłka z cynamonem, jak, jak już można, może być skórka pomarańczowa dodana. No i zwijam podobnie jak makowiec. Można posypać na przykład sobie trochę tymi migdałami. No i odstawiam również do piekarnika, żeby sobie rosło razem z tym makowcem. Jak zrobić rogaliki? Rogaliki mogą być z maku, który, który nam został, albo yy, na przykład z jabłuszek, albo z innych owoców, jak już tam w domu, co Państwo preferujecie. I znowu wałkuję. Widzicie Państwo, nie klei się w ogóle do wałka, ale gdyby się nawet kleiło, to można troszkę mąką podsypać i to się też nic nie dzieje. Cienki placek. I, i ja znam dwa sposoby robienia tych rogalików. Na przykład kroimy taki naleśnik, kroimy tak jak tort. Na takie małe trójkąty. O. I bardzo lubię to robić właśnie z jabłek, dlatego że y, jabłka to tylko kładziemy kawałeczek jabłka i zawijamy. Można też dodać cynamon, można jakieś inne owoce. Rogaliki mogą być bardzo małe, mogą być większe, takie duże rogale. O, i, i zawijamy w ten sposób. I wkładamy do blachy. Rogale się będą piekły y, trochę krócej. Makowiec myślę, że tak w stu osiemdziesięciu stopniach około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut. Natomiast te rogale to czasami dwadzieścia minut. No trzeba, trzeba patrzeć. Ciasto drożdżowe możemy podglądać. Ja mam tutaj akurat piekarnik, przez którego nie, przez który nie widać, bo nie ma szyby, ale w tych innych kuchenkach macie na pewno Państwo w domu szybę i, i widać doskonale, jak to ciasto rośnie, czy już jest rumiane, czy nie. I można, można bardziej podpiec, żeby było takie bardziej rumiane, a można mm, mniej. No i podobnie jak Te inne ciasto też można posmarować, można, a w ogóle potem można polukrować jeszcze te wszystkie ciasta już po wyjęciu z pieca. No i kładziemy na blaszkę i pieczemy. Te rogaliki są doskonałe na ciepło, ale, ale na zimno też myślę. Wszyscy bardzo je lubią. Dziękuję Państwu serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Życzę Państwu zdrowych, wesołych świąt, no i udanych wypieków. Dziękuję, do widzenia i do zobaczenia.